Dzień dobry.
Kolejny dzień zmagań w Maladze.
Zmagań.
Zmagań.
Czysta przyjemność.
Jesteśmy na placu boju.
Na Florydzie.
E, na Florydzie. Tak, Floryda. Yeah. Dobra, e, idziemy na miasto. Zrobić e, później ciasto. Też trzeba. E, trzeba, trzeba wysłać kartki.
Wysłać kartki. Co prawda nie do naszych followersów. Jeszcze.
Tak, nie na Patronite'a. E, idziemy na targ, zobaczyć po ile pomidory i tak dalej. No i zobaczymy ogólnie też, co się dzieje na mieście. Później się przyjdziemy jeszcze tutaj na plażę do e, miejską w Maladze. Winda nie przyjeżdża. Co się stało? Nie mam nic więcej do powiedzenia na razie. Szybko dość poszło znalezienie ryneczku. Jesteśmy w zasadzie chyba przed nim. Co, wchodzimy tutaj od razu? Więc wchodzimy na rynek. O, fajnie to wygląda. No ja nie wiem gdzie, no.
Ja też nie wiem, no po prostu będziemy łazić sobie tak.
Zdrowie.
The long one.
<clears throat> Zakupy zrobione na targu. E, jak one się nazywają? Te orzeszki?
Migdały, ale takie inne, słone.
Migdały. Inne słone migdały kupiliśmy. Jedno takie, takie pudełeczko po soczku na odświeżenie. Wychodzimy. Po soczku na odświeżenie. E, co tam jeszcze? A, chorizo, kiełbaskę
Czy cynamon.
i, i laskę cynamonu. Laskę dynamitu.
Laski.
Dobrze. Ty masz jaki? Ty masz coś z ma mango? Marakuja? Nie.
Mango, marakuja, pomarańcza?
A ja mam na pewno truskawka tu jest.
Na pewno jest arbuz i coś jeszcze było.
Arbuz i coś jeszcze. Ale dobry soczek. Dobra. Lecimy dalej.
I niezbyt był widoczny. A gdzie ty masz okulary? W plecaku?
W plecaku. Poplażowane. Coś było na tym. Ciepło.
Się gorąco.
Gorąco. Bardzo jest taki gorący wiatr. Poleżeliśmy trochę na słoneczku. Poopalaliśmy się.
Ja jestem żółwiem ninja.
Żółw ninja. Lecimy teraz do hotelu. Z piętnasta pięć. Chodź tam drugą, bo tam i tak będziemy musieli do tego parku zejść. piętnasta pięć. Jest bardzo ciepło. E, idziemy teraz jakieś ciacho, zjemy jakąś kawkę, się napijemy, odpoczniemy chwilę. No i co? No trzeba się będzie pakować pewnie powoli, żeby już jutro tego nie robić. E, rano musimy koło ósmej ruszyć w stronę lotniska. E, co można powiedzieć? No super, miejscówka, Malaga i w ogóle tutaj wszystko dookoła. Jak dla mnie bomba. Bomba?
Tak, super.
E, więc no jesteśmy zadowoleni. E, jeszcze dzisiaj trochę pochodzimy, jeszcze pójdziemy coś dobrego zjeść. Teraz chwila na port.
No i doszliśmy do parku. Żona mi zginęła.
Nigdzie nie zginęła, robiła zdjęcie.
Nie zgub się. Weszliśmy do parku miejskiego. Zawsze tu trochę dodatkowego cienia.
I nie asfalt.
I nie asfalt. Też nie wali od tego. Można się skryć. Można pooglądać faunę i florę malagijską.
A jest piękna.
Jest. No i niestety, chciał, nie chciał. Trzeba wracać do rzeczywistości, do codzienności powoli. Czekamy.
Nie no, jeszcze mamy chwilę urlopu.
No nie, no jeszcze w sumie raz, dwa, prawie cztery dni urlopu, także nie tak od razu do, do pracy, ale, ale no już niedługo. Czekamy na autobus A, który zawiezie nas na lotnisko bezpośrednio. O, San Andreas. Chyba do G T A gdzieś się jedzie. Eee, no, jeszcze parę minut, z dziesięć minut i autobus będzie, także wybieramy się na lotnisko. Wszystko o czasie na razie, póki co, więc thank you. No, siadaj tam dalej.
I ruszamy na lotnisku wolnym krokiem. Ostatni łyk kawy przed odlotem. Jesteśmy na lotnisku. Godzina dziewiąta dwadzieścia, dziesiąta czterdzieści jest wylot. Już po odprawie, po bramkach kontrolnych, celniczych. Także czekamy na, na bramki, które będą o dziewiątej trzydzieści podane i będziemy się już kierować bezpośrednio do, do samolotu. Odnośnie urlopu, super miejsce jako, e, jako do spędzenia kilku dni na pewno. Dużo ciekawych rzeczy, ciepło, ładne plaże, ciekawe widoki. Ogólnie bym polecał na krótki wypad kilkudniowy. Z ciekawostek to to na pewno, co zauważyłem, to że dużo bardzo Hiszpanów i Hiszpanek pali papierosy. Praktycznie każdy, na każdym kroku. Obsługa w knajpach tak samo wychodzi sobie normalnie na papierosa w trakcie tak jakby wykonywania swoich obowiązków, bo raczej wątpię, że mają przerwę co, co kilkanaście, kilkadziesiąt minut na to, żeby zapalić. Drugą ciekawą y, rzeczą, którą zauważyliśmy, było to, że znaki drogowe, te takie przydrożne, pionowe, ustawione na y, metalowych i tutaj właśnie y, ciekawostka, nie rurkach, tylko takich, y, no są płaskie po prostu, są, są prostokątne płaskowniki. Y, I tak właśnie żeśmy zauważyli, że nie mają okrągłych rurek na znaki drogowe. Może to jest jakieś, jakaś głupota czy coś, ale przykuło to naszą uwagę, że po prostu są prostokątne rurki ze znakami drogowymi, także z takich ciekawszych rzeczy i mniej ciekawszych. Ogólnie pobyt fajny. Yy... No i co? I tyle. Powrót do rzeczywistości.
Okej, teraz już na pewno ostatnie nagrywanie. Już jesteśmy w samolocie, czekamy na odlot. Jakieś słowa na koniec? Na lotnisku mówiłem o tym, że wszyscy palą papierosy i o, i o prostokątnych znakach drogowych.
No, znaczy o słupkach do...
O słupkach.
No, to dziwne było. No, ale papierosów w ogóle jest bardzo dużo też sklepów z tytoniem i z papierosami wszędzie tak naprawdę.
Coś jeszcze zauważyłaś ciekawego?
Mm. Śmieszne są te wyświetlacze na, do przejść dla pieszych, ten idący ludzik.
A, o właśnie, tak, taki ludzik idzie, jak jest zielone, to, to sobie ten. Odliczanie też jest na pasach, to, te, to w sumie takie dość przydatne. No i co, no i tyle. Już raczej ostatnie, co będziemy nagrywać. Proszę się ładnie pożegnać. Halo, proszę się ładnie pożegnać.
Hmm. E, tak, papa, mam nadzieję, że dolecimy sobie bezpiecznie, szczęśliwie i do następnych wakacji.
No oczywiście, że tak.